Hejo, z racji tego, że w sumie to minął już miesiąc od powrotu do szkoły i chyba wszyscy zdążyli się na nowo przyzwyczaić, postanowiliśmy zrobić krótki film o trzech naszym zdaniem fajnych seriach w tematyce szkolnych anime.
Pierwsze na naszej liście będzie Charlotte, czyli krótkie anime o naprawdę ciekawej fabule. Historia skupia się na zwykłym chłopaku imieniem Yu Otosaka, chociaż powiedzieć o nim zwykły to w sumie lekka przesada. Jest tak, ponieważ posiada on umiejętność, która po kontakcie wzrokowym pozwala mu przejąć czyjeś ciało na okres maksymalnie pięciu sekund. Yu nie myśli za dużo o tym, w jaki sposób zdobył tę umiejętność, lecz w jaki sposób używać jej dla swoich własnych korzyści, na przykład ściągając na egzaminach, czy zmuszając chuliganów, aby sami się pobili. No, a jest tak przynajmniej do momentu, w którym poznaje on Nao Tomori, która boleśnie pokazuje mu, że nie on sam jest obdarzony nadnaturalnymi zdolnościami i przekonuje go do transferu do innej szkoły, aby pomagał jej oraz reszcie samorządu uczniowskiego znajdywać i chronić innych obdarzonych mocami młodzieńców. Anime mocno skupia się na przedstawieniu wielu ciekawych zdolności i postaci, które naprawdę można polubić. Seria też nieraz zaskoczy widza niespodziewanym zwrotem wydarzeń i swoim w odpowiednich momentach poważnym tonem.
Jako że szkoła jest dla niektórych horrorem, to na drugim miejscu postanowiliśmy umieścić szkolny horror, a konkretnie Another. Seria opowiada historię Sakakibary Kouchiego, który dopiero co przeniósł się do nowej szkoły. Niestety zachorował i musiał pewien czas spędzić w szpitalu, a to sprawiło, że uczniowie ostatniej klasy nie byli w stanie przekazać mu ważnych informacji na temat tego, co dzieje się w każdej trzeciej klasie. Będąc w szpitalu po raz pierwszy spotyka tajemniczą dziewczynę ubraną w szkolny mundurek z przepaską na oku, która kieruje się do piwnicy. Bohater nie wie, kim ona jest, ale przejawia bardzo duże zainteresowanie wobec niej. Po powrocie do szkoły ustala, że uczęszcza ona do tej samej klasy, ale bardzo dziwnie się zachowuje. Czasem nie przychodzi na lekcje, chodzi tam gdzie chce, robi to, co jej się żywnie podoba. Widoczne zainteresowanie Kouchiego wobec tajemniczej uczennicy szybko sprawia, że jego znajomi z klasy starają się mu przekazać, aby nie ingerował w to, co nie istnieje. Niestety jest już za późno. Nasz bohater szybko sprowadził istotę, która będzie siała śmierć i pożogę wśród uczniów trzeciej klasy. Czy to ta tajemnicza dziwaczka z przepaską na oku? Czy ona istnieje naprawdę? Kim ona jest i dlaczego wszyscy traktują ją tak, jakby nie istniała? No cóż, odpowiedzi na te pytania poznacie, wciągając się w tą serię. A teraz bardziej moja osobista opinia. Jest to na pewno ciekawie zrobiony horror. Szczególnie na początku nie do końca wiadomo, o co chodzi i powoli poznajemy szczegóły na temat tego, co będzie się działo. Moją uwagę przykuła ścieżka dźwiękowa, oparta w wielu aspektach o pianino i odrobinę szaleństwa, ale dość minimalistyczny charakter. O openingu nie wspomnę, bo uważam go za totalnie denny i nie oddający charakteru serii. No ale przejdźmy dalej. To nie jest horror, który ma na celu przestraszyć cię jumpscarem. To jest horror, który ma trzymać w napięciu. Od początku jest nastawiony na to, abyś ty jako odbiorca spróbował rozwiązać tajemnicę, Co nie jest takie proste, ponieważ gdy zaczynasz snuć teorię i zaczynasz być pewny, że wiesz, kto jest winny, nagle zostaje ci podsunięta poszlaka, która całkowicie przekreśli twoje dotychczasowe starania. Podczas dwunastoodcinkowej serii nie nudziłem się, pomimo powolnego rozwoju fabuły. Cieszyła mnie zabawa w detektywa przed ekranem próbującego ułożyć z kilku puzli rzuconych nam przez postacie logiczny wniosek. Jeszcze to zakończenie, pożoga i zniszczenie, szaleństwo, chaos. No, na pewno ciekawa seria, która powinna trafić na waszą listę anime do obejrzenia.
ところがさんねんに上がってすぐ、その美咲が死んじゃったのさ。
え？どうして？
事故って聞いた。
No i na koniec Kaguya-sama Love is War, bo przecież nie może się obejść bez komedii romantycznej, co nie? Co prawda seria jest dość długawa, bo liczy sobie już trzy sezony, a to i tak jeszcze nie koniec, ale za to jest to kawał dobrej historii, bo ta opowiada o dwójce uczniów prestiżowego liceum, a dokładniej o przewodniczącym samorządu uczniowskiego Shirogane Miyukim oraz jego wice i tytułowej Shinomii Kagui, którzy są w sobie potwornie zakochani. Jednak oboje też wierzą, że miłość to gra i kto pierwszy powie kocham, przegrywa. Bo przecież inaczej byłoby za prosto. I tak oto można cieszyć się naprawdę zabawną historią o dwójce geniuszy próbujących przechytrzyć siebie nawzajem do wyznania sobie miłości, pozwalając nam przy tym poznać szereg naprawdę ciekawych i wypełnionych charakterem postaci, jak chociażby legendarna już Chika, czyli dziewczyna o I Q na poziomie trzech, Ishigami, zdepresiony typ grający w gry, czytający mangi i żyjący w przekonaniu, że Kaguya dybie na jego życie, czy Hayasaka, która najzwyczajniej w świecie jest świetna. Na pewno sporym plusem dla niektórych może być fakt, że jest to też seria autorstwa Aki Akasaki, czyli twórcy Oshinoko.
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Klasycznie przypominam o naszym Discordzie, do którego link znajduje się w opisie. I jeśli wszystko pójdzie dobrze i zgodnie z planem, to słyszymy się w następną niedzielę. Hejo!